I witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diff. To jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Wiedźmok numero dwa. Kontynuujemy naszą przygodę Geralta, Geralta, gdzie w poprzednim odcinku, jeśli dobrze pamiętacie, udało nam się dotrzeć do Vergen. I dzisiaj będziemy mogli albo pobiec od razu do Filipy i ją zdobyć, żeby dowiedzieć się, gdzie jest nasza przyjaciółka, nasza dziewczyna, nasza kobieta raczej. Eee, Mary, Marigold Triss lub ten, pomóc dla Iorwetha. Ja długo się zastanawiałem, co by tu zrobić.
Bogowie, miejcie nas w swojej opiece!
Bo naprawdę nie wiedziałem. Uuu, ile to jest fajnych rzeczy do zebrania. Złaź, kobieto. Aha, ten się nie da przejść. No to sobie nie pozbieram. Tutaj macie coś do oddania mi? Nie.
Bogowie, miejcie nas w swojej opiece!
I dzisiaj, jeśli możecie usłyszeć, mamy troszeczkę lepszą jakość mikrofonu z powodu... Ua. Z powodu, że sobie troszeczkę poodszumiałem.
Jest most! Chodź!
Taki Geralt, I don't care.
O kurwa!
O,
Żyjesz? Idź górą, spotkamy się w domu Filipy.
no to fajnie. Tutaj się leją. Czyli mam, ja mam wejść jeszcze wyżej. Przejść tędy, rozumiem. W takim razie rozumiem.
Przedostali się. Miasto.
Nie ten, nie ten. Jezus Maria, jak mi pies zaczął szczekać. Jakby coś przejechało obok. Ja nic nie mogę niestety na to poradzić. Ale ja ich mogę poradzić na to, że jest tu tak dużo. O kurde. O kurde, o kurde, o kurde. Trochę ich tu naprawdę siła jest. Że się tak... A. Wow! Dobra. Dobra, wykończę cię ripostą. Ech. Teraz którędy tu przejść? Mapa. Którędy tu przejść? No mi pokazuje dwie różne rzeczy. Ja nie wiem, którędy przejść, żeby dojść do miejsca, gdzie ja chcę. Kurde, ten durny pies. Dobra, poukra- poukradam ich. Baczność potwory. Okej. Wyjmę porządny miecz jakoś. Pójdę tędy, zobaczę, dokąd mnie to zaprowadzi. Widzę, że tu... O kurde, co to jest?
W imieniu króla Henselta, otwierać!
Golem. Dobra.
Czyli to nie było tędy. Bo ja chcę mimo wszystko polecieć na pomoc Iorwethowi. Niby nie byliśmy w dobrych stosunkach, ale mimo wszystko myślę, że najlepszym sposobem będzie, jeśli pójdziemy mu najpierw uratować. Wiadomo, Triss ważna też, ale no kurde. Weź tu wybierz między jednym a drugim. Skoro tam był golem, a wszyscy wiedzą, że golem to jest, to jest istota magiczna, to idziemy, to idziemy pomóc dla, najpierw dla Iorwetha. Chamy! O kurde. Zjeżdżam stąd. O, piękny piruecik wykonany. Dobra, odchodzimy, znowu pyk. Petarda dla ciebie. Specjalnie, więc czuj się doceniony. Bum! Teraz tego jakoś by się wypadało przedrzeć od pleców strony. Właśnie. I teraz tędy? Nie, nie tędy. Dziwne, że mnie nie atakują, skoro wiedzą, że tak naprawdę... A może i nie wiedzą. Może to i lepiej. Okej, ja sobie tutaj pookradam jeszcze, zanim cokolwiek zrobimy. Dratwa, dratwę jakąś zabierzemy. O, tu skrzynią jest z orenami. Oreny zawsze w cenie, pamiętajcie. Oż kurde, trochę ich tu jest. Trzymaj! Petardę na twarz. Jeszcze mam ich całkiem sporo, więc mogę ich troszeczkę pozużywać.
Prędzej bym się ciebie spodziewał między żołdakami Henselta.
Nigdy mnie nie rozumiałeś, Iorweth.
Po prostu nie zapomniałem o Flotsam. A to, że górne Aedirn padło, nie oznacza, że pochowamy się po lasach.
Twój sen się skończył, Iorweth.
Nigdy.
No i nie może się pogodzić z tym, że Vergen dopadło. One nie da rady. Nie dadzą rady się utrzymać. Ale to jest jego problem teraz. My mu pomogliśmy. A co on z tym zrobi? To już jego problem. Coś tu jest do okradzenia? Nie. Przy okazji mi się miksturki pokończyły, więc zanim pójdziemy dalej, ja sobie tutaj przycupnę, wypiję trochę eliksirów. Przede wszystkim gawron na obrażenia, jaskółkę na regenerację, uszczyk. Kurde, bym chciał coś jeszcze, ale wszystko ma dużą toksyczność. No niby mógłbym wilgę. Ale po co mnie to? Najbardziej bym chciał tego Trafata białego, ale to mnie od... zatruje po prostu.
Za dużą truciznę to będzie miało w sobie. Dlatego no niestety nie możemy. Chyba że coś by zmniejszyło naszą toksyczność, ale no. Jest jak jest. Do, szarża. Jako że tu był golem, wyjmiemy sobie srebrny miecz. Na istoty magiczne, a to jest jakiś... To nie jest jakiś zwykły golem, to jest, to jest ognisty golem? W plecy masz. Dziady go. Przebrzydła. I leżysz. Ciekawe. Co wyrzuciłaś? Tu jesteś. Kamień żywiołów i trofeum żywiołaka. Sprawdźmy, co daje trofeum żywiołaka. Cienizna, no tak, przecież ostatnio sprawdzaliśmy. To jest dom? Dobra. Filippo! Jose! O, cześć! Nie, nie, wróć! Kurde, nie zdążyłem. Gdzie jest Roche?
Do zobaczenia w Loc Muinne.
Cześć, Hensel, co tu robisz? Raczej nie po to, żeby porozmawiać ze mną, nie?
Spóźniłeś się, królu.
Gdzie one są?
Nie mam pojęcia.
Mów albo...
Nie bądź śmieszny. I tak nie wypuścisz mnie żywego.
Haha, Wiedźmin Jasnowidz! Zabić go.
Ja wam dam, kurde, zabić go. Ała, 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 ała. Wiecie co, przyjaciele? Ja to zrobię tak. Kto pierwszy chce oberwać? Kurde. To nie wygląda za dobrze. Jeśli chodzi o moją sytuację aktualną. O! Dobra, przynajmniej jeden padł. To mi strasznie ratuje sytuację. No, przyjacielu. Pudło! Nie mów, że teraz... O, jeszcze Hensel się dołączył. Przydało mi się zrobić takie coś. Akcji. Kurde, nie zdążyłem. Nie no, trzeba to zrobić inaczej. Quen. Trochę w złej kolejności, bo najpierw powinienem rzucić Quen, a potem Akcji, jak już coś. <sighs> No dobra. W takim razie próba numer dwa. To chcę pominąć.
Spóźniłeś się. Nie mam.
To już słyszeliśmy.
Zabić go.
Zabić go. Jaki on miły, dobry król. Dobra, czekajcie, może się Aardem sposiłkujemy. Nawet, nawet to wychodzi. Dobra, ty zjeżdżaj. Powiedziałem zjeżdżaj. W szczególności, że mogę właśnie cię wykończyć. Dobra. Teraz się robi mniej ciekawa sytuacja. Na króla to raczej akcja nie zadziała. Kurde, nie, nie mam tego już. Dobra, to może rzucę Yrden. Quen. Kurde, od razu mi ścieli. Ale są wytrzymali. A to... O Jezus Maria. Arrgh. Dobra. Nie bez powodu sobie sobie tyle petard robiłem. I BUM! I BUM! I BUM! Dobra, jeden padł. Gdzie jest król? Tutaj leży.
He, umiesz robić mieczem. W końcu znalazłem godnego przeciwnika. Wygrałeś bitwę, ale wojnę przegrałeś. Miasto jest w moich rękach.
O, ho, ho, Roche przyszedł.
A ty jesteś w moich.
Dla dobra temerskiej korony Vernon Roche nie cofa się przed niczym. Jeśli trzeba, staje się mordercą lub wymaga tego od innych. Bernard Loredo przynosił światu tylko pogardę, cierpienie. Dlatego pomogłem Roche'owi, związałem się z jego ludźmi. I stanąłem przed kolejnym wyborem. Zabić komendanta zabitej dechami faktorii to co innego niż zabić króla. Nawet jeśli obaj są mordercami i gwałcicielami.
Vernon Roche, temerski kogucik w niebieskie paski. Co mi zrobisz?
Wiesz, co cię czeka.
Nie zabijecie mnie, nie odważycie się. Jestem królem Kaedwen, a niedługo i Dolnej Marchi. Beze mnie północ nie przetrwa. Zwyciężyłem!
Wiecie, dlaczego tak się śpieszyłem z bitwą? Wiecie? Musiałem zdążyć przed Loc Muinne.
Gra na czas. Załatwmy go.
Czekaj. Mów, królu. Co się wydarzy w Loc Muinne?
Nowy porządek świata, nowe granice. Wszystko się zmieni. Będą tam wszyscy władcy północy, królowie i książęta. Znacie to stare powiedzenie. Kto kontroluje Dolinę Pontaru, kontroluje północ.
Czarodzieje zostali zaproszeni?
<laughs> To ich pomysł. Chcą wskrzesić Radę i kapitułę. Chcą odzyskać swoje prawa i przywileje. Miejsce w społeczeństwie to bzdury jakieś. Wykiwałem ich wszystkich. To ja będę dyktował traktaty. Ja pokażę, gdzie jest ich miejsce.
Kazałeś zabić moich ludzi.
Oczywiście. A co wy robicie ze szpiegami w Temerii? Rozdajecie im nagrody?
Nikt z powieszonych nie należał do spisku. Tylko ja.
Znasz takie powiedzenie? Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą.
Twoje łotrostwo sięga chmur.
Co nazywasz łotrostwem? To, że dzięki mnie Kaedwen jest silniejsze niż kiedykolwiek przedtem? Jesteś głupi. Jestem ostatnim władcą północy, z którym Nilfgaard musi się liczyć i będzie się liczył. Wiedźminie, przemów mu do rozsądku.
Mordowanie i gwałcenie też zaliczasz do królewskich cnót nowego porządku?
Każda dziewka marzy, żeby wychędożył ją król.
A Wes?
Oskarżyła ci się? A myślałem, że jej się podobało, bo piszczała jak nienaoliwiona ośka.
Trudny wybór. Bardzo trudny. Ale ja nie jestem mściwy.
Chodźmy stąd, Vernon.
Oszalałeś?
Chciałeś zabić króla, a złapałeś tylko karalucha.
Nie daruję mu.
Chcesz dołączyć do ściganych przez siebie morderców dla takiego kurwiego syna? Zabijając Henselta realizujesz plan królobójców. Pomagasz im. Chodźmy.
Mamy zostawić go żywego? Nie spocznie, póki nas nie dopadnie.
Jeżeli mnie zabijecie, dopadną was moi poddani.
To będzie musiał długo szukać.
Wynośmy się stąd, zanim zmienię zdanie.
Nic po nas, tak szczerze powiedziawszy.
Udowodniłeś, że masz jaja, Vernon.
Zabrakło ich w krytycznym momencie.
Mogłeś zabić bezbronnego Henselta albo zmierzyć się z samym sobą. Wybrałeś trudniejszego przeciwnika. I wygrałeś.
Będę tego żałował do końca życia.
To co chciałeś mieć na samo cały świat, żeby cię gonił? Bezsensownie? Nie, Roche. Ty jesteś spontaniczny. Ktoś cię musiał powstrzymać.
Tylko my wiemy o tym, co się tu wydarzyło. My i Henselt. Zapomnijmy o tym.
Ja już zapomniałem.
Sheila teleportowała się do Loc Muinne.
Gdzie Sheila, tam i Leto. Mordercy ciągną na pokojowe obrady.
Nie może nas tam zabraknąć.
No to do Loc Muinne! W końcu!
Sheila de Tancarville. Od początku miałem wrażenie, że jej zimne oblicze skrywa straszną tajemnicę. Rozumiem, że po upadku Rady i kapituły czarodzieje i czarodziejki nie mają bicza nad głową, ale królobójstwo? Dlaczego? O co w tym wszystkim chodzi? Wygląda na to, że odpowiedzi na te pytania kryją się w Loc Muinne, prastarym górskim mieście, pozostałości po ginącej w pomrokach dziejów cywilizacji Wranów. Słusznie zapytacie, dlaczego nie ruszyłeś do Loc Muinne, mistrzu Jaskrze? Cóż, wasz sługa i kronikarz musiał uchodzić z Doliny Pontaru. Swe bohaterskie wystąpienie przeciwko królowi Henseltowi mógł bowiem przypłacić życiem. A grzechem wobec sztuki byłoby dać się pokornie życia pozbawić i pozwolić relacji tych niezwykłych wydarzeń zginąć na zawsze. Wciąż jednak czując na sobie ogromną odpowiedzialność za losy północy, posłałem do Loc Muinne swojego serdecznego przyjaciela Geralta z Rivii. Wspominałem już, że gardzi on polityką? Miał wreszcie okazję wzgardzie tej dać upust.
Poseł od Radowida był?
Tak jest.
I co powiedział?
Temeria się nie utrzyma. Królestwo zostanie podzielone. Szlachta w niezgodzie, konetabl Natalis straci grunt pod nogami.
Stary wierny Natalis dostanie kopa w żyć? To było do przewidzenia.
Byli o krok od dogadania się, ale bez córki Foltesta nic z tego nie wyszło.
No właśnie. Kwatera gotowa?
Mamy mały problem.
Zobaczmy, o co chodzi.
Dobre jabłko w życiu, no. Co za gnida.
Zaraz, tu nie ma drzwi.
Nie możemy jej zamknąć w celi bez drzwi.
Wiem, durniu. Odsuń się. Wujek Detmold wyczaruje ci malutki domeczek. Versailles Aneimo. Nie oddamy cię temu wstrętnemu Natalisowi. Uprzątnijcie tu trochę. Jesteśmy w Loc Muinne, a nie w chlewie.
Kogo tam przetrzymują? Czy to... Kurde, to jest córka Foltesta.
Pieprzysz, Geralt. Marszałek Raupenek to był wredny fiut. Ale to były też inne czasy.
Kazał wymordować wszystkie elfy w Loc Muinne.
Iorweth i mu podobni wycierają sobie tym gęby od lat. Podczas wojny podejmuje się różne decyzje. Po prostu.
Raupenek miał z pewnością straszne wyrzuty sumienia.
Znowu pieprzysz. Powiedziałem, że to fiut. Bronisz N C? Też mają krew na rękach. Wrany odeszły, musieliśmy ratować źródło mocy. Zachowaliśmy miasto pomnik. Elfie pierdolenie. W pobliskich jaskiniach znaleziono setki jaszczurzych kości ze śladami po mieczach. Zresztą myśl sobie co chcesz. Mnie interesują tylko obecni mieszkańcy tego miasta.
Czemu mi się wydaje, że zrobisz coś bardzo głupiego, kiedy tam dotrzemy?
Przede wszystkim znajdę tam lek na moje cierpienie. Nazywa się Detmold.
Uważaj, żebyś przy okazji kuracji nie wdepnął w jakieś łajno.
Będzie czuł, że umiera.
Nie dziel skóry na niedźwiedziu, który biega po lesie.
Detmold to szczur, a nie niedźwiedź. I nie ma takiej nory, z której bym go nie wyciągnął.
Rozumiem. Ale ja bym chciał sprawdzić czas. Oj, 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 oj. Mamy dziewiętnaście minut dopiero, prawie dwadzieścia. To można jeszcze ten kawałek przejść. Czekaj jeszcze. Czekaj na mnie. Ja bym tu jeszcze wziął.
Niebieskie pasy to...
I rozdał te dwa punkciory, które tutaj są. I bym chciał dojść do wirwalki. Tylko co z tą adrenaliną? Bo jeszcze nie znalazłem nic, co by mogło się związać z adrenaliną. To chcę. Zaczynam dużo używać, widzę, że z parady. Redukcja obrażeń, coś pięknego. Żywotność dam. Teraz tak, co my pójdziemy? Natychmiastowe zabicie średniowe. Wszelkie lepsze. Szansa na efekt, jeden efekt, to masz wszystkie efekty krytyczne. Chyba pójdę w to. Tu, tu, tu. Naładowanie paska adrenaliny. Dobrze, w takim razie sprawdzimy, co chodzi, co chodzi z tą adrenaliną za cztery levele. Dobra, spadamy.
Straciłeś też swojego króla, Vernon. Nie zapominaj, po co wyruszyłeś na tę wyprawę.
O kurde. Harpie. Dobra. Harpie to nie problem. Co ty rzucasz? A, tu też się nagle pojawiła jedna. Ale ja bym chciał pozbierać po tych harpiach, no. Jeszcze zależy, ile ja mam w ekwipunku. Miejsca. O, panie.
Nie zapomniałem.
Jeszcze miejsca. A miejsca.
Jeżeli Leto i Sheila przyjechali do Loc Muinne, to na pewno z niego nie wyjadą.
Skąd? Okej. Harpie to dla nas nie problem, ile, ile razy ja już to mówiłem. Daliby coś trudniejszego jakąś, nie wiem, coś silniejsze od harpii. Króliszka może. Albo od razu bazyliszka.
Do diabła, Geralt, nie mamy czasu.
Ewentualnie jakąś wywernę. Co ty nie powiesz? Tędy? Tędy. Wszędzie są, patrz, harpie, no co ja poradzę? O, żeż ty, jakaś silniejsza harpia. Erynia. A to też nic. No ty panie, patrzcie, Erynia nas zaatakowała. A dalej nic. Pozbierajmy po nich. Anusza widelec, coś się przyda. Daleko ten Loc Muinne? No już wiem, że i tak kawał przeszliście. O Jezus Maria. O, kolejna Erynia. Wytrzymała troszeczkę, nie powiem, że nie. A co to jest? Też Erynia, tylko jakaś inna. Myślałem, że coś potężniejszego. Zawiedliście się. Zawiedliście mnie. Seriously. Jakieś paczuszki są. A nic już nie ma. Ograbione. No to już trudno. Ach, schowajmy miecz, bo chyba już nas nic nie zaatakuje. O!
Rycerze zakonni.
To pięknie.
Zakonu Płonącej Róży spodziewałbym się wszędzie, tylko nie tutaj.
Po utracie wpływów w Temerii związali się z Radowidem. Lepiej, żebyś nie pokazywał im się na oczy. Z tymi dewotami nigdy nic nie wiadomo.
W dodatku wystąpiła między nami pewna różnica zdań. Mogą mieć do mnie pretensje.
W takim razie wytłumaczę im, że twoja obecność w Loc Muinne jest niezbędna.
I co dalej? Czego spodziewać się w mieście?
Osobnych obozów, stref buforowych i częstych patroli. Tak to powinno być zorganizowane.
Rozumiem, że masz doświadczenie.
Podpisanie traktatu pokojowego w Cintrze przebiegło spokojnie. Jeśli nie liczyć ryków Henselta i całonocnej libacji ochotniczego hufu mahakamskiego. Gawieć była zachwycona defiladą. Tylko nikt kurwa nie wie, że ja i mnie podobni siedzieliśmy tydzień nad planem miasta i głowiliśmy się, jak tych koronowanych idiotów porozdzielać. Bo a nuż któryś zechce mścić dawne krzywdy. Liczę, że tu będzie podobnie.
Czarodzieje chcą królewskiego złota. Dopilnują, żeby do czasu nieuniknionej awantury o Dolinę Pontaru nie ubyło potencjalnych źródeł finansowania.
Przekonamy się, czy chcieć to móc. Gdybyśmy się rozdzielili, spotkamy się na głównym placu.
W porządku.
Okej.
Zobaczymy, co mnie czeka. Czy zakon mnie dalej nie, nie lubi za to, co zrobiłem w, w Temerii.
Stać! Kim jesteście?
Vernon Roche i Geralt z Rivii w służbie Temerii.
Zabójca Foltesta w służbie Temerii?
Zabójca Foltesta jest w Loc Muinne. Wiedźmin pomoże mi w jego pojmaniu.
Mam gdzieś, kto zabił Foltesta, ale nie wpuszczę bydlaka, który wystąpił przeciwko zakonowi.
W takim razie przejdę po twoim trupie, braciszku.
Za tymi murami odbywają się pokojowe rokowania i nie dopuszczę do rozlewu krwi. Powiedz lepiej, co tu robią rycerze zakonu Płonącej Róży.
Przybyliśmy na zaproszenie jego wysokości króla Radowida.
To nie Redania, żeby Radowid mógł wysyłać zaproszenia.
Negujesz królewską wolę?
Jeżeli zaprosił was Radowid, to dlaczego obozujecie pod miastem?
Nie jesteśmy oficjalną delegacją.
A my mamy zamiar spotkać się z Radowidem na oficjalnej audiencji. Spodziewa się nas. Zejdź nam z drogi.
Radowid najwyraźniej nie wierzy w pokojowe zakończenie pokojowych obrad.
Jedno jest pewne, w tym mieście nikomu nie można ufać.
Nigdy nikomu nie można ufać.
Trzeba się zorientować w sytuacji. Najwięcej dowiemy się od tego, który postawił rycerzy przed bramą do Loc Muinne. Idę do obozu Redańczyków. Jak chcesz powęszyć, to znajdziesz mnie w pobliżu siedziby Radowida.
Dobrze.
No i jeszcze sobie tutaj połazimy, poszperamy, nie? Te, to nie ulega wątpliwości, ale to zrobimy dopiero w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, żeby zostawić magiczną łapkę, żebyście pokazali, czy wam się podobało, czy też nie. Oraz pokazali, czy teraz jakość mikrofonu jest znacznie lepsza, albo chociaż niewiele lepsza. Pamiętajcie, żeby też zostawić magiczną, magiczny komentarz, jako ślad po sobie oraz o magicznej subskrypcji, żebyście byli na bieżąco z filmami oraz pokazali, czy wam się podobało. Bardzo. A tymczasem trzymajcie się i cześć!